Z Ewangelii według świętego Marka. Był właśnie w synagodze człowiek opętany przez ducha nieczystego. Zaczął on wołać: czego chcesz od nas, Jezusie? Ewangelie zanotowały kilka przypadków, kiedy duchy nieczyste próbują rozmawiać z Jezusem. Zwracają się do Niego i nie otrzymują odpowiedzi. Jezus nigdy nie dyskutuje z duchami nieczystymi. Oczywiście wydaje im rozkazy. Najczęściej każe im milczeć albo wyjść z człowieka, ale nigdy nie wdaje się z nimi w dyskusję. To, co duch nieczysty próbował zrobić dzisiaj, to zadać Jezusowi pytanie: czego od nas chcesz? I Jezus, gdyby poddał się tej manipulacji ducha nieczystego, to powinien był odpowiedzieć. Tymczasem Jezus jest odporny na kłamstwo złego ducha i dlatego w ogóle z nim nie dyskutuje, każe mu milczeć. Swoją drogą bardzo ciekawe jest to, że kuszenie złego ducha bardzo często zaczyna się od niewinnego pytania. Czego od nas chcesz? A może byś spróbował? Nie wiem, czy już próbowałeś? Albo czy nie zastanawia cię czasami, czy nie martwisz się, że życie mija ci między palcami? Czy nie boisz się, że nie skorzystasz z tego, co oferuje ci świat? Czy nie chciałbyś spróbować? Pamiętamy, że najpokorniej, najgrzeczniej zaczął w raju, kiedy zapytał, czy to prawda? Czy to prawda, że Bóg wam czegoś zabrania? Martwię się waszym brakiem wolności. Martwię się tym, że nie macie wielu praw. Chciałbym je dla was wywalczyć, ale powiedzcie mi tylko, czy to prawda.
Zły duch pyta, ale nie pyta po to, żeby poznać naszą wolę, tylko żeby przeprowadzić swoją. A najciekawsze jest to, że zły duch pyta Jezusa, czego od nas chcesz? Co świadczy o tym, że nie wie, po co przyszedł Jezus. Nie wie, po co przyszedł Mesjasz. Nawet duchy nie wiedziały, nie znały rzeczywistości, którą Jezus stworzył, a stworzył ją na krzyżu w sposób najbardziej szokujący, niespodziewany, przerażający i wstrząsający nie tylko dla świata ludzi, ale także dla świata duchów. I mocą tej wielkiej nowości paschalnej zwyciężył wszystko. Nie bójmy się złego ducha, bo mamy w Jezusie Chrystusie tarczę i obronę. Życzę Wam, żeby ta pewność towarzyszyła Wam przez cały dzień i bardzo serdecznie zapraszam na jutro.